No ale rynek jest taki, że jak tylko dałoby się tak załatwić, żeby uniknąć pośrednika, to czemu nie? Dzień dobry, dzień dobry. Nie było Cię kilka zaledwie dni. Wracasz, otwierasz skrzynkę pocztową, a tam co? Wachlarzyk kartek ludzi, którzy chcą od Ciebie kupić mieszkanie. Są zdecydowani, są młodym małżeństwem, karteczki są kolorowe, z rysunkami. Chcą kupić już, mają odłożoną gotówkę, chcą kupić bez pośredników. Wiele mitów narosło wokół tych karteczek. Przede wszystkim najczęściej powtarzany to taki, że to handlarze, spekulanci, fliperzy, albo to druga wersja, że biura nieruchomości w ten sposób gromadzą sobie bazy ofert, którą potem mogą wypychać na rynek. Jak jest naprawdę? No, dzisiaj powiem, sprawdzam. Zadzwonię co najmniej w kilka miejsc, zobaczymy, gdzie uda mi się dodzwonić, z kim porozmawiać, postaram się popytać, dlaczego taka forma. Postaram się dowiedzieć, kto te kartki wrzuca, czy faktycznie chce kupić dla siebie, czy ktoś otwarcie powie, nie, nie, ja handluję albo jestem pośrednikiem. Zobaczymy. Jedna uwaga, zastrzeżenie takie natury ogólnej, ponieważ w trakcie tych rozmów mogą paść jakieś prywatne informacje albo dane takie wrażliwe, no to postaram się tak to potem zmontować, nie zmanipulować, tylko zmontować, być może nawet zmienić głos tych ludzi, żeby nie dało się ich zidentyfikować. Niemniej będzie to nagranie jak najbardziej realnych osób, które są schowane pod tymi numerami na karteczkach, które przez ostatni czas ze skrzynek udało mi się wyciągnąć. Kto jest po drugiej stronie tych karteczek zainteresowany? Zapraszam do oglądania. Śliczna karteczka, nawet z rysuneczkiem. Prywatnie kupimy mieszkanie i garaż. Rozważymy każdą propozycję. Nie jesteśmy pośrednikami. Za mieszkanie i garaż możemy zapłacić gotówką. Będziemy wdzięczni za każdą informację. Dzwonimy. No nic, może młode małżeństwo jest akurat w pracy, zbiera złotóweczki na zakup pierwszego mieszkania i nie mogą odebrać. Życie. W tym przypadku karteczki już nie mam, ale była tak śliczna, że zrobiłem sobie zdjęcie, bo w kimś obudziła się dusza artysty. Ten krótki liścik w twojej skrzynce zostawiamy, bo mieszkania bez pośredników szukamy. Nasze wymagania nie są wygórowane, więc mieszkanie może być niewyremontowane. Na żywo się spotkajmy i w miłej atmosferze się dogadajmy. Pieniążki odłożone mamy i na twój telefon bardzo czekamy.
Halo?
Halo, dzień dobry. Dzwonię w sprawie ogłoszenia.
Dzień dobry.
Taką kartkę wyciągnąłem ze skrzynki dotyczącą chęci zakupu mieszkania i pytanie przede wszystkim, czy to jest jeszcze aktualne. To był taki wierszyk.
Jeszcze jest aktualne, jeszcze jest aktualne.
Dobrze. Czyli wie pan co, w Katowicach?
A gdzie pan ma to mieszkanie?
I pytanie, czy...
W Katowicach?
Tak.
Okej, ale to pan znalazł w Tychach pewnie.
Znalazłem, tak, w Tychach tam byłem odwiedzić babcię, ale ja mogę mieć mieszkanie do sprzedania w Katowicach i pytanie, czy to też jest dla państwa...
Mhm.
To jest zwykły blok taki z lat 70.
A, no?
z wielkiej płyty. Nie wiem, czy państwo rodzina, czy...
Wieżowiec czy niski blok?
Tak, taki dziesięciopiętrowy, jak to zwyczajnie w większych miastach.
Mhm.
Czy w ogóle ma pan chwilę, żeby porozmawiać, bo tak dzwonię.
Tak, mam właśnie. Jakby pan mi mógł coś więcej jeszcze powiedzieć, jaka to jest tam ulica, dzielnica?
Wie pan co, to jest w dzielnicy Giszowiec? To jest w zasadzie, no jak się z Tychów jedzie do Katowic, to się przejeżdża przez Giszowiec, czyli fajna, spokojna, zielona dzielnica.
Mhm. Mhm.
Tam są takie dziesięciopiętrowe bloki, to jest na siódmym piętrze, trzy pokoje, chyba 60 parę metrów. No i to mogę mieć do sprzedania.
63 metry?
Coś koło tego, no teraz tak mówię z głowy, ale przy czym tam...
Okej. Mhm. Siódme piętro, dobrze zrozumiałem?
Tak, siódme piętro. Przy czym tam jest, bo tak się kiedyś budowało, że nie ma osobno toalety, czyli kibelek jest razem w łazience w jednym pomieszczeniu.
Aha.
Ale jest malutki balkon, te balkony były większe, ale po ociepleniu bloku już teraz zrobiły się mniejsze, natomiast plusem jest to, że bloki są po termomodernizacji i to jest Katowicka Spółdzielnia Mieszkaniowa.
Mhm. A jak tam jest ulica?
To jest ulica Wojciecha.
Mhm.
Mhm.
A niech mi pan powie, to jest gdzieś wystawione może te mieszkanie w internecie?
Nie, jeszcze nie. Natomiast jakby trzeba było, to jakieś zdjęcia jestem w stanie podesłać.
Okej. Aha.
Musiałbym tam pewnie trochę posprzątać i żeby to jakoś wyglądało na zdjęciach. A proszę powiedzieć, bo to z tego co zrozumiałem, czy pan, czy państwo szukacie dla siebie, tak?
Mhm.
Mieszkania, to nie jest jakieś biuro pośrednictwa, tam nie będą się jakieś prowizje płacić, czy tego typu rzeczy.
Nie, nie, w żadnym wypadku właśnie. No my też nie chcemy prowizji płacić, dlatego my mamy gotówkę jakby i szukamy bez pośrednika właśnie, żeby nie płacić tego, wie pan, całej prowizji.
Mhm. Mhm. Ale państwo w Tychach, tak?
Wie pan co, szukamy w Tychach, ale jakby no ten, no Giszowiec w sumie też bym wziął pod uwagę. No chętnie zobaczę, tak powiem.
Mhm.
Tam teraz państwo mieszkacie, czy to jest puste mieszkanie?
Mhm. Teraz to jest puste mieszkanie. Natomiast tak jak mówię, no ono wymaga tam jakiegoś no ogarnięcia, krótko mówiąc, żeby to miało ręce i nogi.
Okej. Mhm. Dobra, to wie pan co? Ja do pana zaraz bym oddzwonił, dobra? Bo muszę się tylko skonsultować jeszcze z żoną i dałbym panu znać, czy byśmy podjechali zobaczyć, okej?
Mhm. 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 Dobra. No to w ogóle sprawdza się ta metoda, jeśli chodzi o takie kartki? Bo to ja ciągle wyciągam jakieś takie karteczki, kurde, ze skrzynki.
Tak? Ciężko powiedzieć, no na razie jeszcze jakby szukam.
<laughs> A od jak dawna państwo szukacie tego mieszkania?
Wie pan co, 2 miesiące.
Okej, dobrze, dobrze. No mówię, dość ciekawy pomysł, bo to i wierszyk, I kolorowe wszystko, nie wiem, czy ręcznie pisane, także.
No. Tak.
No ale to nie, to żebym też dobrze zrozumiał, bo wolałbym oddać to mieszkanie w dobre ręce. To nie ma być, nie wiem, potem na sprzedaż, żeby ktoś jeszcze to opchnął i zarobił na tym. To faktycznie Państwo chcecie tam mieszkać, tak?
Wie pan co, czy my tam będziemy mieszkać, to jeszcze nie wiem. Mamy po prostu jakąś tam gotówkę na koncie i no wiadomo, nie chcemy tego trzymać na koncie.
Aha. No, rozumiem.
Chcemy kupić, no może dla siebie, może na wynajem, jeszcze nie wiemy, zależy jakby co to będzie za mieszkanie, nie?
No takie czasy, nie? Rozumiem, rozumiem. No Giszowiec może być dobrym miejscem pod najem, on jest fajnie skomunikowany.
No. Mhm.
Ale tak jak mówię, no nie chciałbym też, a raz, że pośredników, a dwa, żeby ktoś potem tym handlował, bo trochę mi będzie serce boleć.
No rozumiem, rozumiem.
<laughs> Dobra. To okej, to proszę z żoną.
Okej, to co, możemy się zaraz kontaktować?
Słucham?
Możemy się zaraz skontaktować?
Tak, ja jestem pod tym numerem. Proszę spokojnie z żoną przegadać i moglibyśmy się pewnie jakoś w przyszłym tygodniu umówić na obejrzenie.
Dobra. Mhm.
No to co, w kontakcie i jak coś, to proszę dzwonić.
Być może młode małżeństwo chce po prostu ulokować jakieś nadwyżki finansowe po to, żeby nie zżarła ich wszechogarniająca inflacja. Pan jasno powiedział, że mieszkanie niekoniecznie musi być dla nich do zamieszkania, może być na najem, no ale to przecież nie oznacza niczego złego, jest to przynajmniej jasne postawienie sprawy. Natomiast jak było słychać, bez pośredników i zapytałem specjalnie, czy to nie na handel, czyli czy to nie jest jakiś flipper. Pytanie, czy gdybym ja był flipperem i nie chciałbym otwarcie komuś powiedzieć, że na handel, zwłaszcza jeśli o to zapytał, czy nie użyłbym takiego wybiegu, że no dla nas być może, ale nie do końca, jeszcze zobaczymy i to wtedy zamyka temat. Dziwne, że nikt nie spytał o cenę, oczekiwaną przynajmniej przeze mnie. Dziwne, że pan nie zapytał o koszty utrzymania tej nieruchomości, co też może oznaczać, że to nie jest ważne, no bo mamy na przykład tę nadwyżkę, którą chcemy ulokować, albo nie interesuje nas to, bo zaraz to mieszkanie odsprzedamy, a te koszty miesięczne utrzymania tego mieszkania do niczego nie są nam potrzebne, bo to nie będzie nasze zmartwienie. Zobaczymy, czy oddzwoni po konsultacji z żoną. Kolejna kolorowa karteczka. Teraz już nie wierszyk, ale drodzy mieszkańcy, chcielibyśmy kupić tutaj mieszkanie bezpośrednio od uczciwego i zdecydowanego właściciela. Chcemy zapłacić godne pieniądze i przeprowadzić transakcję bezpiecznie u notariusza. Na zakup mamy przygotowaną gotówkę. Możemy spłacić zadłużenie lub zaczekać. Stan mieszkania obojętny, bez pośredników. Uprzejmie prosimy o kontakt, życzymy dużo uśmiechu. Iwona i Mikołaj. Dzwonimy zatem do Iwony i Mikołaja.
Wybrany numer jest w tej chwili niedostępny. Po sygnale nagraj wiadomość.
Kolejna śliczna karteczka. Domek w domku pani i pan. Kupimy mieszkanie lub garaż w tej okolicy. Jesteśmy młodą parą, mamy uzbieraną gotówkę. To jest to, co widać od frontu, a na drugiej stronie jesteśmy młodzi, pracowici i zdeterminowani do osiągnięcia kolejnego kroku, czyli własnego mieszkania. Jeżeli masz mieszkanie na sprzedaż lub znasz kogoś, kto ma, to bardzo proszę o kontakt. Będziemy bardzo wdzięczni za pomoc w znalezieniu naszego pierwszego mieszkania. Próbujemy.
2-0 dla zapracowanych młodych ludzi na dorobku, którzy chcą kupić mieszkanie, mają nawet uzbieraną gotóweczkę, ale nie mają czasu na to, żeby odebrać telefon. Ale to nie koniec. Spróbujemy jeszcze raz. Może Michał i Iwona wpadli akurat do jakiejś dziury, gdzie nie ma zasięgu.
Halo?
Halo, dzień dobry, czy z panią Iwoną rozmawiam?
Przy telefonie.
Dzień dobry, dzwonię, bo taką karteczkę wyciągnąłem ze skrzynki kolorową i państwo, zakładam, że małżeństwo chcecie kupić mieszkanie. Pytanie, czy to jest jeszcze aktualne?
Tak, aktualne.
Dobra, dobra. Proszę powiedzieć, bo ja tak, wyciągnąłem ją w Katowicach ze skrzynki.
Mhm.
Mogę mieć takie mieszkanie, powiedzmy, że w takim stanie do remontu, do sprzedania. Natomiast nie wiem, czego Państwo szukacie tak naprawdę, jakie to ma być duże, jakie koszty, czy blok, czy kamienica, co tam potrzeba.
Wie pan co, na pewno nie szukamy dużego mieszkania.
Mhm.
Tak jak napisaliśmy, może być do remontu, nawet byśmy chyba woleli, bo zrobilibyśmy to po swojemu.
Mhm.
Pytanie tylko, gdzie pan ma to mieszkanie i jakie to jest mieszkanie?
To są Katowice, to jest osiedle Tysiąclecia.
Mhm. A jakie duże?
To są dwa pokoje, jakieś 38 chyba metrów, musiałbym tam w księdze sprawdzić.
Aha.
I jest, no ono jest do remontu, natomiast ma balkon, ma potencjał, no Tysiąclecie jest fajną lokalizacją.
Ma pan gdzieś to wystawione?
Nie, właśnie jeszcze nie wystawiałem, a mówię, wyciągnąłem taką karteczkę mówię, i być może los gdzieś tu podpowiada coś <laughs> i dlatego pomyślałem, że zadzwonię.
Nie. A niech mi pan powie, a kiedy można by podjechać, zobaczyć to mieszkanie?
Ja myślę, że po weekendzie byłoby najprościej, bo teraz trochę jestem zajęty. Natomiast chciałem jeszcze zapytać, bo Państwo tu piszecie też, że bez pośredników to faktycznie jest bez...
Mhm.
Państwo nie jesteście jakimś, nie wiem, biurem, które skupuje te mieszkania, a potem gdzieś będzie nimi handlować, to faktycznie dla siebie szukacie?
Nie, my chcemy dla siebie prywatnie mieszkanie.
Rozumiem, rozumiem. No bo czasem to wrzucają te kartki ludzie, którzy handlują tymi mieszkaniami.
Ja już też się spotkałam, już nie dziwi mnie pana zapytanie, bo na początku byłam zdziwiona, jak mnie ktoś o takie rzeczy pytał, ale teraz już właśnie wiem, że to tak zawodowo, jakby ktoś, kto się trudni taką sprzedażą, zakupem, nie wiem, to że też tak robią.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, chcemy po prostu, to mamy czas jakby i czas, może czas, no.
Jasne. Mhm.
Mamy energię na to, żeby gdzieś tam zadziałać we własnym zakresie, wie pan, żeby no nie płacić biurom, bo tak naprawdę płaci się ciężkie pieniądze za nic.
Mhm. Jasne, jasne. No tam trzeba się zastanowić pewnie jedynie nad bezpieczeństwem tej transakcji, nie?
Notariusz stoi na straży prawa i zarówno i tego, co kupuje, i tego, co sprzedaje, więc no, on jest tak naprawdę od tego, żeby zabezpieczył całą transakcję i żeby dla pana to było w porządku, i żeby dla nas to było w porządku, więc no, księgi wieczyste są jawne, więc
Jasne, jasne. Mhm. No nie znam się na tym, natomiast pytam, bo to trochę by mnie serce bolało, gdyby gdzieś tam ktoś potem handlował tym mieszkaniem, wróciłbym, widziałbym, że wróciło na rynek za moment, nie?
nie, tu nie ma żadnego, wie pan, dzisiaj tak.
Ale jeżeli ktoś dla siebie prywatnie. A proszę powiedzieć, bo przynajmniej na tej kartce widzę, że mamy przygotowaną gotówkę na zakup, a pani mówi o kredycie, to byłoby jakoś kredytowane, czy faktycznie gotówkowa sprzedaż szybka?
Właśnie nie, właśnie chcieliśmy zaznaczyć, że nie musielibyśmy czekać, jakby ktoś chciał sprzedać, byśmy się, że tak powiem, gdzieś porozumieli, to nie czekamy na kredyt.
Mhm. Dobra, dobra. Pani Iwono, no to w takim razie szerokości życzę, bo słyszę, że pani jedzie, a w poniedziałek przegadamy i zobaczymy jakiś termin, żeby znaleźć sobie.
Jasne, dziękuję bardzo, miłego weekendu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Dobrego weekendu. Pozdrawiam, do widzenia.
Wygląda na to, że to po prostu prywatna osoba, która w ten sposób próbuje znaleźć mieszkanie.
Pani zdecydowana. Pani zdecydowanie nie odbiera telefonu.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
5 telefonów, póki co tylko 2 rozmowy. Spróbuję zadzwonić jeszcze do tych dwóch, którzy nie odebrali telefonów. Druga nieudana próba. Spróbujemy jeszcze tutaj raz, czyli Państwo młodzi, ambitni, zapracowani, którzy chcą kupić pierwsze swoje mieszkanie, o ile odbiorą telefon od chcącego im to mieszkanie sprzedać. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to była jakaś centralka telefoniczna i te dwa numery to jest przekierowanie do jednego miejsca. No ale to byłaby już jakaś teoria spiskowa. Mam zdjęcie jeszcze jednej karteczki, ale to już jest zwykłe ogłoszenie pod tytułem Kupię mieszkanie w tej okolicy, więc wcale się nie zdziwię, jak to będzie ktoś, kto najnormalniej w świecie tymi mieszkaniami handluje. Albo flipper, albo jakiś pośrednik. Zobaczymy.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry. Mogę chwilkę, nie przeszkadzam, w sprawie ogłoszenia dzwonię.
Tak, słucham.
Taką kartkę znalazłem u siebie na klatce, kupię mieszkanie w tej okolicy z podanym numerem telefonu, to jest cyberka. No i pytanie, czy to jest jeszcze temat aktualny, bo ja akurat tam mam...
Tak, tylko pytanie, jakie to jest mieszkanie, ile pokoi, gdzie się dokładnie znajduje?
Wie pan co, no to jest na Śmigielskiego, w tym wysokim wieżowcu, tam jest 10 bodaj pięter, albo jeden.
Mhm, na cyberce. Na Śmigielskiego to 12.
No właśnie.
Albo 11, coś takiego, chyba 12.
<laughs> Okej. No w każdym razie wysoki blok, taki no niewyględny w sensie elewacji, on jeszcze nie jest po termomodernizacji, ale zakładam, że to się zdarzy. I to jest taka kawalerka z otwartą kuchnią i łazienką, a łazienka jest razem z toaletą, czyli nie jest osobna toaleta.
Jasne.
Także małe, no myślę, że tak.
Tam jest coś około 30 metrów. 30 metrów.
Nie pamiętam teraz, musiałbym w księgę zajrzeć, czy tam w akt, ale generalnie coś takiego.
Jasne. Dobra, a niech mi pan powie, a które to jest piętro?
To jest ostatnie piętro, 12.
12. piętro.
Mhm.
Dobra. I to jest mieszkanie do remontu, po remoncie, jak to wygląda?
To dużo zależy od tego, jakie są oczekiwania. No, mieszkanie było zamieszkałe do tej pory, ale przez starszą osobę, więc jeżeli ktoś chce zrobić z tego jakieś takie mieszkanie nowoczesne, to na pewno wymaga no pewnych tam, trzeba wydać trochę pieniędzy.
Rozumiem. Jasne. Jasne.
Mhm.
Czyli rozumiem, że pan to, że tak powiem, tak jakby, nie wiem, odziedziczył, czy tam, tak, coś takiego.
No, a nie jest mi do niczego potrzebne, więc chciałbym też jeszcze popytać, no bo komunikat też dość lakoniczny, a często jak te kartki wyciągam ze skrzynek, to tam są jakieś nawet wierszyki, rysunki dzieci i tego typu rzeczy, więc kto chce kupić to mieszkanie?
Rozumiem. Mhm. Jasne, już panu <laughs> mówię, o co chodzi. Nie, już panu mówię. Nie jestem żadnym handlarzem, bo zwykle handlarze wrzucają jakieś takie rysunki, że młode małżeństwo szuka mieszkania, bla, bla, bla. No nieważne.
Aha.
Ja ogólnie jestem z biura nieruchomości, ale od razu panu powiem, no bo to się od razu nasuwa pytanie, Jak gość z biura, to pewnie jakaś prowizja, jakieś takie rzeczy. Ja powiem panu tak, ja działam w ten sposób.
Mhm.
My nie musimy podpisywać żadnych umów, my nie musimy, że tak powiem, pan nie musi płacić żadnej prowizji.
Mhm.
Ja po prostu chciałbym się z panem spotkać, zobaczyć mieszkanie, porozmawiać, ewentualnie pan by mi powiedział, czego pan oczekuje, ja panu powiem, jak to ewentualnie realnie wygląda, no bo jestem stamtąd, znam to, znam ten rynek, mam tam klientów i sam tam mieszkałem.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Mhm.
No ja działam tak, że po prostu pan mi mówi, ja chcę konkretnie za to mieszkanie taką i taką kwotę. I ja takiego klienta ewentualnie panu przyprowadzam, który taką umówioną kwotę ma.
Mhm. Aha.
Ja po prostu sobie pan się zastanawia, co ja z tego mam. Ja po prostu sobie to mieszkanie troszeczkę drożej będę, że tak powiem, wyceniał z klientom, żeby coś było do negocjacji, bo będzie, wiadomo, to jest miasto targowe, tutaj wszyscy chcą i tak negocjować później cenę, ale kwota, na którą my się umówimy, jest, że tak powiem, dla mnie święta i to, na co się umówimy, to taką kwotę ma pan uzyskać.
<laughs>
No i oczywiście szukanie klienta to jest tam pierwszy etap, że tak powiem, ale później dopiero się zaczyna cała zabawa, czyli tam jakieś zaświadczenia, dokumenty, no we wszystkim, że tak powiem, do samej umowy notarialnej też panu pomagam, a później jeszcze po umowie notarialnej jest tak zwane przekazanie mieszkania, przekazanie kluczy, na którym też ja jestem, a wtedy protokoły z prądu, z gazu, wszystko do samego końca, że tak powiem, nadzoruję i we wszystkim panu pomagam.
Rozumiem. Mhm. Pewnie. Dobra. Mhm. Jasna sprawa. Ja dobrze rozumiem, że pan po prostu będzie pośredniczył w transakcji, ale nie kupuje dla siebie, tak?
No nie, no ja nie kupuję fizycznie dla siebie, no ale mówię, jestem w stanie, że tak powiem, panu klienta przyprowadzić, który kupi panu samochód.
Dobra, dobra, dobra. Mhm. Dobra. Ale czy wówczas państwo, czy pan, czy państwo też odpowiadacie za, nie wiem, bezpieczeństwo tej transakcji, żeby ktoś mnie nie naciął?
Oczywiście, jak najbardziej, no właśnie przede wszystkim dla pana to jest, że tak powiem, plus, że to jest zrobione przez biuro, a nie przez jakąś, nie wiadomo, firmę kogucik albo właśnie takie karteczki, że młode małżeństwo kupi mieszkanie.
Mhm.
No ja znam historię nawet z Syberki, że właśnie są tacy handlarze, no bo Syberka to jest dosyć duże osiedle, nawet sami klienci mi opowiadają.
Mhm. Mhm.
Ze Skalskiego mi opowiadali klienci, że przyszedł pan ładnie ubrany, dogadali się, tam nie wiem, cena powiedzmy 200 tysięcy, okej, pan mówił notariusza, po czym przyjechali do notariusza, a pan mi powiedział, no dam wam, ale 180.
Mhm.
No, w przypadku jak to jest przez biuro nieruchomości, nie ma takiej opcji.
Mhm.
Każdy klient, którego ja panu przyprowadzę, jest w mojej obecności, ja wiem, na co się umówiliśmy, na co z panem jestem umówiony, na co jesteśmy dogadani z klientem.
Super.
Wszystko my to nadzorujemy jako biuro nieruchomości, także no tutaj ma pan bezpieczną transakcję, to na pewno, też o to chodzi głównie.
Mhm. Jasne, jasne, jasne. A jeszcze zapytam, <laughs> proszę wybaczyć, ale mam, bo wyciągnąłem tych karteczek chyba z trzy. No pan jest pierwszą.
No bo wrzucają do skrzynek najczęściej.
Tak, czy to jakaś nie koleżanka, ale jest napisane: kupię mieszkanie w tej okolicy, jestem zdecydowana i jest numer telefonu. To może być też jakieś biuro, czy?
No to jest zdecydowanie to są tak zwani handlarze, to nawet nie biura. No ja jestem, dobrze pan trafił, bo jestem biurem nieruchomości i pracownikiem biura, a nie firmą, a nie osobą prywatną.
Mhm. Rozumiem.
No ale osoby prywatne to jest na tej samej zasadzie, jak pan chce sprzedać samochód i pan wystawi kartkę, no to tam ogłoszenie na OLX, no to na 10 telefonów 9 to będą handlarze, którzy jak pan chce 20 tysięcy, to oni panu dadzą gotówką, ale dadzą panu 12.
Jasna sprawa. Mhm.
Nawet dzisiaj, nawet za godzinę mogą przyjechać.
Dobra. Mhm.
No to większość tych karteczek to są właśnie tacy, że oni przyjdą i dadzą panu, tylko oni muszą coś z tego mieć, także oni muszą kupić przynajmniej 30-40% taniej to mieszkanie, żeby później na nim zarobić.
Rozumiem.
Biuro pośrednictwa, biuro pośrednictwa. Jasno, komunikatywnie, na temat, bez zobowiązań. Kto by tak nie chciał. Pewnie część przynajmniej z oglądających pośredników mogłoby teraz się pienić, że nie chce umowy, nie ciśnie na podpisanie umowy na wyłączność, w ogóle nie gada o prowizji, A ja nawet jak znajdę sam klienta, to mogę to zrobić przynajmniej według tych ustnych zapewnień i sobie mieszkanie bez problemu sprzedać. Czy tak byłoby faktycznie, tego nie wiem, bo się z panem oczywiście nie spotkam. Z punktu widzenia klienta, mojego punktu widzenia kogoś, kto chce sprzedać mieszkanie, przecież lepiej nie mieć umowy, nie wiązać się umową na wyłączność, nie mieć ustalonej prowizji, niech prowizja będzie wzięta od tej drugiej strony. Tak każdy potencjalnie sprzedający mieszkanie sobie myśli. To, że dzięki temu ten proces może się nawet skomplikować bardziej, bo oferta zacznie pączkować, będzie w 60 miejscach wystawiona przez różne biura, którym daliśmy werbalną zgodę. Ja osobiście wolałbym, żeby zajmował się ktoś tym jeden, profesjonalnie i wiem, że włoży w to trochę roboty, za którą wolę zapłacić. No ale rynek jest taki, że jak tylko dałoby się tak załatwić, żeby uniknąć pośrednika, to czemu nie? Podsumowując, jeśli mnie pamięć nie myli, karteczki mam 4, telefonów wykonałem 6, tylko 3 rozmowy udało mi się przeprowadzić. Pomimo zapewnień pana, który powiedział, że jest z biura nieruchomości i że to jest jedna wielka ściema, bo to są handlarze, z tych rozmów nie można jednoznacznie powiedzieć, że to tylko i wyłącznie jacyś przebrzydli fliperzy czy handlarze nieruchomościami. No ale swoją drogą nie wiem, czy gdybym był handlarzem, czy bym nie wymyślił jakiejś takiej narracji, którą miałbym zawsze przygotowaną w zanadrzu jako odpowiedź na pytanie, czy to na handel. Nie, nie, na handel nie, ale jeszcze nie wiemy, czy my tam będziemy mieszkać, czy może pod najem. Przecież jak sprzedam, to i tak mnie już potem nie interesuje, co z tym mieszkaniem zrobiłem, czy ono jest wynajmowane, czy komuś je ktoś odsprzedał z zyskiem. Ważne, żeby dla mnie się zgadzała kasa. Zastanawia mnie tylko jedno, co trochę skłania mnie jednak w kierunku myślenia, że to są profesjonaliści działający na tym rynku nieruchomości. Nawet gdybym poprosił jakąś dzidzię w rodzinie, żeby mi taką śliczną karteczkę pokolorowała, namalowała, to czy gdybym szukał mieszkania dla siebie prywatnie, wolałbym skserować to 1000 razy i zapłacić komuś, bo pewnie nie roznosiłbym tego sam, za wrzucenie do setek skrzynek pocztowych, czy raczej wolałbym wrzucić ogłoszenie do internetu, że szukam mieszkania, albo uderzyć do biura pośrednictwa, licząc na to, że mi coś znajdą. Taka forma dla mnie osobiście, ale to tylko moje zdanie, oznacza prawdopodobnie, że ktoś działa a. profesjonalnie na rynku, b. w ten sposób chce dotrzeć do takich źródeł nieruchomości od ludzi, którzy mogą być na przykład z tego rynku internetowego wykluczeni, nie dają sobie rady z internetem, w domyśle są starsi, czyli po znalezieniu takiej kartki zadzwonią, bo nie mają innej alternatywy albo są zdesperowani, no i muszą sprzedać, więc dzwonią, bo się znalazło w ich skrzynce. To wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Może trochę bez fajerwerków, że ja, ola Boga, te karteczki to handlarze, spekulanci i tak dalej. No, udało mi się porozmawiać z tymi, do których udało mi się dodzwonić. Ci, którzy mieli oddzwonić, może oddzwonią. Ci, do których się nie dodzwoniłem, może oddzwonią. Zobaczymy. Niemniej dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że choć trochę rozjaśnił się temat tego, do czego służą te kartki, które na co dzień spotykamy w skrzynkach. A ja już dziękuję za uwagę. Zachęcam oczywiście do polajkowania, zasubskrybowania, oglądania pozostałych odcinków. A za dzisiaj dzięki już serdeczne. Trzymaj się i czuwaj.